Czemu tak szybko, Tomeczku? Mijają dni, a pożegnania nie milkną. Internet wciąż płacze po śmierci Tomasza Jakubiaka. Nie trzeba było znać go osobiście, by czuć, jak wielka pustka po nim została. Dla tysięcy ludzi był nie tylko kulinarnym mistrzem, ale też człowiekiem, który potrafił rozjaśnić dzień, wzruszyć do łez i rozbawić do bólu brzucha. Gdy zmarł Tomasz Jakubiak, serca pękły nie tylko rodzinie i przyjaciołom. Do dziś nie da się uwierzyć, że już nigdy nie powie nic nowego, nie wstawi zdjęcia z kuchni, nie uśmiechnie się przez ekran. Minął tydzień od jego śmierci, a sieć wciąż pełna jest wspomnień i bólu, którego nie da się wyrazić słowami. Tomasz Jakubiak zmarł 30 kwietnia 2025 roku w szpitalu w Atenach, dokąd trafił w nadziei na dalsze leczenie nowotworu jelita cienkiego i dwunastnicy. Mimo ogromnej mobilizacji fanów, którzy w krótkim czasie zebrali ponad 1 000 000 złotych, pomoc przyszła zbyt późno. Choroba była bezwzględna. Do końca pozostał sobą uśmiechniętym, pełnym życia i determinacji człowiekiem. Z ogromnym bólem informujemy, że odszedł Tomek Jakubiak. Ukochany tata, mąż, kucharz i człowiek, którego serce biło dla innych. W domu, przy stole, w codzienności. Jego odejście zostawiło pustkę, której nie da się opisać słowami. Rodzina prosi o pełne uszanowanie prywatności i spokoju w tym niezwykle trudnym czasie, napisano w poruszającym oświadczeniu bliskich. Po tej informacji internet zalała fala wpisów, wspomnień, starych zdjęć i filmików z udziałem Tomka. Jego współpracownicy, przyjaciele, znani kucharze i dziennikarze żegnali go słowami pełnymi miłości i wzruszenia. Wspominali jego pasję, niepowtarzalne poczucie humoru i dobroć, która biła od niego z każdego ekranu. Niestety do dziś nie podano daty pogrzebu. Wszystko przez formalności, które są nieuniknione w przypadku śmierci za granicą. Procedura sprowadzenia ciała z Grecji do Polski wymaga czasu, konieczny jest akt zgonu wystawiony na miejscu, komplet pozwoleń i tłumaczeń, a także decyzje związane z ewentualną kremacją. Jeśli bliscy decydują się na kremację, wszystko musi zostać przeprowadzone lokalnie, w kraju, gdzie nastąpił zgon. Konsulaty w takich sytuacjach nie oferują wsparcia proceduralnego. Dlatego wiele rodzin korzysta z pomocy wyspecjalizowanych firm zajmujących się transportem zmarłych. Koszty, w zależności od kraju i formy przewozu, sięgają od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych, tłumaczy Markus Steinberger, ekspert od transportu międzynarodowego. W międzyczasie, 7 maja, w Gazecie Wyborczej ukazał się przejmujący list pożegnalny podpisany przez 8 przyjaciół Jakubiaka Łukasza, Piotra, Arka, Macieja, Jana, Igora i dwóch Łukaszy. Ich słowa poruszyły setki czytelników. Tomeczku kochany, czemu tak szybko? Przecież ty nigdy z żadnej imprezy nie wychodziłeś po angielsku.
A teraz wykręciłeś taki numer. Dla nas na zawsze pozostaniesz chłopakiem ze Śródmieścia. Mało było tak wiernych i oddanych osób jak ty. Za rodzinę i przyjaciół dałbyś się pokroić. Na srebrnym ekranie twoje kulinarne popisy śledziły miliony Polaków. Zawsze byłeś sobą. Uśmiechnięty, czerpiący z życia garściami i kochający swoją Anastazję i Tomka ponad wszystko. I takiego zapamiętamy cię na zawsze. Dalej nie wiemy, kiedy i gdzie odbędzie się ostatnie pożegnanie. Ale jedno jest pewne, będzie to pogrzeb, który zgromadzi tłumy. Bo Tomasz Jakubiak nie był tylko kucharzem. Był człowiekiem, którego trudno będzie zastąpić.